Nie, będzie bez cringe'u będzie. Witam serdecznie w 2021 roku. Może tak. W innym języku powitanie? Poczekaj, a po jakiemu na przykład? Zaraz coś znajdziemy. Wpisz tekst. Witam serdecznie w 2021 roku. Co tam jeszcze? Zostawcie suba, zapraszam do oglądania. Francuski dobrze siądzie, myślisz?
Bonjour en 2021. Quittez le sous-marin. Je vous invite à regarder.
No i to jest gitara od razu. To język miłości słychać, nie? Bonjour, kur. Jedziemy, dobrze, poczekaj. Jeszcze raz sobie odsłucham. Bonjour, en 2021. Quittez le sous-marin, je vous invite à regarder. Z akcentem ze wszystkim, co? To jest International Channel. Welcome. Enjoy hide and seek content. Trochę tu, trochę tego, mieszamy. Oczywiście, moi drodzy, hide and seek dawno nie było, wjeżdżamy z tą serią w 2021 jak czołg w zboże. Nagroda oczywiście będzie wyjątkowo wysoka, bo to będzie pierwszy taki noworoczny hide and seek, więc na bogatości z case dropu wypłacimy ile się da, nie będziemy żałować. Po waszej lewej stronie, po waszej prawej stronie widzicie już uczestników tejże fantastycznej zabawy. Chowany o kosę, czy tam o innego skina drogiego. Wszyscy to lubią się w to bawić. Arigato. Skin będzie drogi, co najmniej 50 zł. No. To jest stronka casedrop.eu i to jest sponsor tej zabawy, dlatego nie hejtujcie w komentarzach, napiszcie lepiej coś miłego, to może też dostaniecie jakiegoś skina. Jeden wybrany komentarz pod tym filmem, coś tam dostanie ekstra. Pierwszy odcinek w nowym roku, nie będę żałował. No ale teraz musimy znaleźć skina dla tutaj widzów, wspaniałych subskrybentów, którzy się będą teraz w hide and seeka bawić. No i chcę, żeby to było coś fajnego, także polecam serdecznie. Może tutaj aż tak dobrze nie widać, ale jest worek Mikołaja. Obecnie uważam, że jest to najlepszy worek na stronie. Sprawdźmy, co nam wyleci za pierwszym razem z tego oto woreczka. No to chyba nawet nie wymaga komentarza. Każdy widział. 2317 zł. I co? No i na bogato, prawda? I ja myślę, że dzisiaj, skoro już tak dało, skoro już tak na bogato się bawimy, biorę guta tam, żebyście potem nie gadali. 1072 zł, no to jest chyba jakiś rekord świata, jeśli chodzi o skina do takiej zabawy. No właśnie. Sprzedaż to bani, właściwie możesz kupić kawalerkę w centrum Warszawy. Zobacz, co jest. Zobacz, co tu się dzieje. 1/5 Ibizy. No to nie są tanie rzeczy. Oczywiście przy okazji jeszcze można powiedzieć o tym, że na stronce można tutaj doładowanko zrobić PSC, przelewem, G2A Payem, SMS-em, jak to woli. Możecie spróbować swojego szczęścia, zwłaszcza że na stronie często jest dużo różnych giveawayów, różnych promocji, są różne skarpety, tutaj widzicie odliczania, jakieś giveawaye, coś tego, no event świąteczny 20 tysięcy. Zawsze można coś spróbować na stronce sobie ugrać. Także oczywiście polecam. No i trzeba otworzyć tutaj jakąś skrzyneczkę. Proponuję moją ulubioną, tutaj trochę ją zasłania kamerka, to jest oczywiście worek Mikołaja, to jest nowość na stronie. 141 taka skrzynka, no ale biednego nie trafiło, dajmy 5. No i zobaczmy.
Czy będzie jakiś profit? No i proszę, no i proszę, ależ dzisiaj mam szczęście. Ależ dzisiaj mam szczęście. Kolejny good night. To jest niesamowite po prostu. No oczywiście tego już sprzedamy, bo już jeden był na giveawaya, po co nam ten drugi? Ależ to pięknie dzisiaj idzie po prostu. Dajmy jeszcze jedną szansę. Nie no, nie no, sam w to nie wierzę. Sam w to nie wierzę, co się dzisiaj dzieje. Sam w to po prostu nie mogę uwierzyć. No takie skiny lecą dzisiaj, że to jest po prostu hit. Oczywiście sprzedajemy, może coś te później jeszcze na giveawaya będzie, wiadomo. I teraz jeszcze, moi drodzy, pokażę wam, na czym polega ulepszanie. Skoro openingi idą świetnie, ja myślę, że ulepszenia pójdą równie dobrze. I myślę, że możemy śmiało ulepszać, jeśli jeszcze nie macie rękawiczek, to proszę bardzo. Dobra, dobra. <clears throat> Teraz pokażę wam jeszcze ulepszanie. Spróbujmy ulepszyć te dwa skiny. Hyper Beast i Fever Dream, moi drodzy. I chcemy mieć na przykład rękawiczki T, Bloodhunt, 49% szans. To jest tak akurat, myślę. To jest tak akurat, żeby trafiło na ulepszaniu dobrze. <clears throat> Wracamy na szybkości do worka, bo skoro worek daje, to niech tu jeszcze może da trochę. Panie worku, poprosimy. Tak se. Tak se, no spróbujmy to ulepszyć. Spróbujmy to ulepszyć, bo czasami rzeczywiście skiny jak nie wypadają za dobre, to jest jeszcze opcja ulepszenia. Także nie martwcie się, jeśli nie trafiliście dobrego skina w skrzynce, zawsze możecie ulepszyć, mając 4 takie skiny do na przykład wymarzonych rękawiczek Hydra Gloves Mangrove Battle Skirt. Mają 48, prawie 49% szans. Można powiedzieć, że właściwie wasza wygrana jest pewna. Dobra, spokojnie. Do 3 razy sztuka. Co trzeci użytkownik wygrywa podobno. Okej, teraz kiedy mamy tych skinów sporo, może najlepsze nie poleciały ze skrzynek, ale za to można je ulepszyć. I robimy to w ten sposób, wybieramy sobie skiny. O, jeszcze jednego dorzućmy. I na przykład chcemy te rękawiczki Hydry, 49% szans. Można powiedzieć, że to jest prawie 100%. <laughs> Moi drodzy, no co ja mogę powiedzieć? W czepku urodzony, no. <laughs> Hehe. I siadło, elegancko. A i jeszcze jedna ważna rzecz, jeśli chodzi o stronę, że jest tutaj sklep. Jeśli chcecie sobie jakiegoś skina kupić, to można sobie tutaj wyszukać nawet po cenie, czy tam jakiego byście chcieli. Lista uczestników, bardzo fajni ludzie, subskrybenci, część z nich nawet znam osobiście. Kto tam jest? Nexersus znam, resztę nie znam. Dobra. <clears throat> No tak niestety wyszło. Właśnie, przy okazji, pamiętajcie, żeby subować mój kanał, zostawić tego dzwoneczka i łapkę w górę, o. Nic to was nie kosztuje, a to też mi nic nie daje, więc myślę, że jest spoko. A właśnie, mój Instagram. Dlaczego jeszcze nie macie tam lajka zostawionego? Nie chcecie oglądać moich półnagich zdjęć? No właśnie. To jest kosa, którą walczymy.
To ja tylko powiem, żebyście...
Old Nuke. O kurczę, fajny ten nuczek, fajny.
No, taki stary.
No, taki stary jak...
Tak, Izak, co?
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 Co on gada, ty?
Weź, bo się Jędrek wkurzy i wyjdzie.
A czemu się wkurzać? Przecież w tym samym wieku, Paweł.
Dobra, nie gadajmy o wieku, bawmy się!
No, 21 mamy.
Dobra, wystarczy.
Pamiętajcie, żeby nie uciekać, bo ja nie mam pistoletu, tylko będę was wszystkich gonił z kosą.
Gdzie wy tu jesteście?
Przypominam oczywiście, nóż z hakiem, wiedza, o tą kosę będziemy walczyć. Co? Gdzie oni się schowali?
A ja wiem, gdzie oni są, ale tam za dużo pewnie osób.
Tam cała ekipa podobna jest.
Ale Saju ich nie znajdzie nigdy.
Jak ich znajdziesz, to będzie hit.
Dobra. Lecimy, moi drodzy, trzymam kciuki. A ja tego niuka to znam doskonale. Zobacz, jak on testuje, jak on sprawdza, zobacz. Ten jak się wyłożył. Ale broni nie można podnieść. No nie, sprawdźmy. Najpierw sobie tutaj... Czekaj. <laughs> GG.
Dobra, przynajmniej nie pierwszy, uff.
To jest pierwszy.
To nie będzie.
Nie ma uciekania! Słyszycie? Zatrzymaj mi się! Przy tym silosie przy tym silosie się zatrzymaj, gnoju! Widzę cię! Proszę stanąć!
Jak spierdala.
Proszę stanąć w miejscu! Halo! Proszę się zatrzymać!
Syrenę musisz odpalić, Saju.
Jo, jo, jo.
OSP Wargów?
Nie no, gdzie on się schował? Mam nadzieję, że ten gnój nie wygra, nie? Naprawdę. <laughs> Nie no, to są jakieś żarty. Ty jak on tam wlazł? <laughs> Przecież cię widzę, przecież cię mam. Gdzie tam się w dół patrzysz? W górę się spójrz. Spójrz śmierci w oczy! Jędrek. <laughs> Pokonany. Fantastycznie. Ale skrytka...
Niewiarygodne to jest.
To jest po prostu niemożliwe jakiś.
Ja... Szkoda, że pistola nie miałeś, bo byś tamtemu dupnął, a nie mi. Ups, wygadałem się.
Co? Tu jest jeszcze jeden?
Ale kurwa sprzedawca. Przepraszam.
Nie wierzę, jak go sprzedał, ja jebie.
Dobrze, kurwa, mam.
Z Izakiem nie makowca na komendzie.
Nie, no nie wierzę, nie.
Ale pyszny makowiec był z pan. Saju, dogadamy się tam.
Lewandowski dwie bramki w minutę.
Była pierwsza konfitura. Ej, te skrytki tutaj dobre, no ale takiej konfitury, powiem szczerze, jeszcze nie było, nie?
Frajer to możesz giwo do ojca mówić.
<laughs> Ja wiem. Widzę, że ten nowy rok taki pozytywny nastrój raczej wprowadza. Dobra. Lecę dalej.
Widzę go.
Co? Nie widzisz mnie.
Przebiegłeś po mnie.
To może być dużo skrytek jakichś takich dziwnych. To nic nie widać. O. O. Jak on się tu schował w ogóle?
Ludzie, ja nie bardzo mam jak wyłączyć ten radar. Chyba nie da się, nie? Mówią, że radar ci podpowiada za dużo.
A ja nawet nie patrzyłem na radar, powiem szczerze. Teraz dopiero zauważyłem, że mogę rzeczywiście skorzystać z radaru. Dzięki za podpowiedź.
Oj, fajnie.
Nie no, nie bądź Louis.
Tak, poczekaj, może zasłonię radar.
Radar zasłonił.
No i nie ma radaru.
Czy on zasłonił radar na Steamie?
Tak.
Co? No nie będę korzystał z radaru. Nie, musicie trochę wierzyć w uczciwość streamera.
Jeszcze delay daj.
<laughs> Jeszcze delay, ta. Ej, dobra, bo się zgubiłem w tym labiryncie, ty nie mogę wyjść. A to już trochę czasu minęło.
W ogóle Pixel można się przemieszczać, czy nie?
Nie można! Ten, co mi uciekł, to powiedział, że dojadę go. Masz szczęście, że nie widziałem niku jego. Jest jakieś tajne przejście, czy coś? Można do góry wejść? Nie. Ale ta mapka dość duża, powiem szczerze. Jeszcze trochę osób zostało, nie? No to nieźle. No. Nie mogę wyjść z tego wenta, dobra jestem. Po tym daście wtedy, co nie mogłem znaleźć tego przejścia ukrytego na galerii, to teraz mam taki uraz.
Pamiętam.
No nie wierzę, no. Kto te wenty tak zamontował?
A ciężko wierzyć, że tak kiedyś one były, nie? Teraz mamy te duże i się wydają normalne.
Toki na silos, ty.
Paweł Jumper.
No kurde, nie da się tu wejść jakoś? Pewno się da. Jest! Wiedziałem!
Nie, proszę, nie.
Kolumb, mam cię. Uff.
Ale Kolumb i tak miałeś szczęście, bo w pierwszej rundzie ci łapka wystawała i sobie nie zauważył.
No.
Kolumb A Saju Kolumba.
Ale wejście, co? Tu się wszędzie da wejść. A do auta? Może od góry. Nie no, do auta się chyba nie da.
Co taka cisza?
Prestige 33 miesiąc, dziękuję bardzo.
3 minuty jeszcze, Pixel, 3 minuty.
Nawet nie jest blisko żadnego z was, to nie musicie się bać.
Wszyscy na uchanej.
No,
Z drugiej części mapy.
Dobra. Co jest kurwa? Co to jest? Co oni tu robią?
Kurwa, jaka kampa.
Nie może mu tam stopy widać.
Ej, nie ma uciekania! Ej, wraca jeden z drugim. Nie ma uciekania, no wróć! Ej, co jest? I drugi tak samo. Co to ma być za uciekanie? Co ty robicie? Nie, nie mam broni, nie ma uciekania! Wracaj tu jeden z drugim, już! Nastaw dupkę i drugi tak samo. Raz, dwa. A nie, jakieś uciekanie.
Króciutko.
Ale stópki wystawały.
Przykro mi bardzo. Wiktoria!
Się ugiął.
Menelico.
Co?
No co? No wiedziałem, że to ty! No. Jeszcze puchę cieszy. Zadowolona.
Kapuchę?
No witam.
Czekaj, czekaj, czekaj. Nie. Ustalmy coś, dobra?
Coś. Ostatnie słowo jakieś coś?
Wezmę tylko skina jakiegoś do akacza.
Co? Jak cię zostawię, tak?
Nie, tak, ty mnie zostawisz, nie?
Mhm.
Ja wezmę tylko skina do akacza, nie chcę tej kosy.
Czy kosa dla mnie, dla ciebie jakiś tani skin do akacza?
Tak.
Dogadujemy się, dobra.
No.
To nie mogę stąd wyjść teraz.
Dzięki. Ej,
Dzięki. Chyba nie mogę wyjść, sorry. Ale szanuję Nozumi. Za próbę przekupstwa.
Nie wyjdzie, czy wyjdzie?
Czyli znalazłem 9, czyli 10 zostało. Chciałem powiedzieć, że od razu wam mówię, że w tej rundzie będę wskakiwał na silos.
O to możecie być bezpieczni.
Co? Co ty powiedziałeś?
Będzie skok na silos?
Spokojnie.
Leć, Paweł!
Po złoto, dla Polaków.
Co tydzień siadaliśmy przed monitorami.
No niemożliwe to jest, niemożliwe to jest tam skoczyć, ty.
Movement Szwecji, nie?
No co jest, ty?
Do prawej.
Nie, ja mam... A, no tak. Kurde, prze. A! Za pierwszym, Jezu, jak łatwo. Dobra, czy tu są jakieś skrytki w tym silosie?
Nie ma, nie trać czasu.
No jest.
Akurat serio mówię.
No nie wierzę, no to po co ja tu wskakiwałem?
Żeby się popisać.
Patrzcie, 2,5
Movement Szwecji.
Dałeś się wykazać.
minuty z głowy, nie?
O, da się wejść do auta jednak. <laughs> Nie za próbę, Andrzeju.
Unluko. No.
A ty tu siedziałeś wcześniej też?
Tak.
No nie żartuj. To były drzwi, ja nie mogę, dobra.
Pozdrowionka dla Bartusia i Angeliki.
Co? Co powiedziałeś?
Ja w ogóle nie zrozumiałem, co powiedział.
No bo nie było słychać, co powiedziałeś? Pozdrowionka dla Bartusia i Angeliki?
Bartusia i Angeliki?
Tak?
Ej, no, tak.
Pozdrawiamy Bartusia i Angelikę.
Zwłaszcza Angelikę, zwłaszcza Angelikę. Bartusia też, ale Angelikę bardziej jednak. Da się tu gdzieś wejść? No. O. Coś tu kmini ten zawodnik. No nie da się. A, właśnie, właśnie, no. Proszę rzucić flashem.
Gdzie? Ale ktoś mi flesza zajebał.
Rzucił.
Family friendly.
Pixel jak się martwi, ty.
Family friendly, Pawcio. Coś tu wyczuwam.
A, panie Pawle, tak się bawić nie będziemy.
No, panie Wojtku, czapeczka wystawała, panie Wojtku.
Ajajajajaj.
No przykro mi bardzo, no czapeczka. Podobno 60% mapy jeszcze gdzieś jest nieprzejrzane przeze mnie. Czy to prawda?
Nie wiem.
Może tak być.
Nie wiem, ja się w tych wentach gubię już. Ej, czy wy się chowacie wszyscy znowu gdzieś w jakimś dupnym jednym miejscu?
Nie.
W żadnym wypadku, Paweł.
Przypominam, nie? Że nie ma uciekania, bo was za uszy wytargam. Już was chyba słyszę. Nadchodzę! Co to jest? Proszę mnie nie odblokuj mnie to wejście!
Jezus, to przerażenie w ich oczach.
Nie da się to wyjść!
Spokojnie, mamy czas.
Stepdad, are you stuck?
Step streamer are you stuck?
<laughs> Nie no, dlaczego jestem stuck tutaj? No witam graczy! Witam serdecznie! Nie uciekaj mi! Ty, z tej rampy! Drugi!
No tam z sześciu było.
Pikselniki patrz. Pikselniki patrz i tak, no co wy. Proszę, wracać proszę! Piksel, raz, dwa, trzy. Proszę mi ich sprzedawać. Co to ma być za ucieczki? Co to jest? Miej godność! Zostałeś znaleziony. Miej godność, rozumiesz? Tak jak terniaczek.
Tylko tu ich więcej było.
No wiem, proszę, na dół proszę, na dół proszę.
Kijer.
Proszę wrócić tutaj, no co wy? Nie ma uciekania. I tak was dorwę wszystkich. Proszę zejść! Proszę zejść! Nie wystawiaj mi tej dupy.
No, zapraszamy, bo jak nie, to trzeba będzie nagranie sprawdzić.
No, będzie robiony war, no co wy.
Bo to takie...
No name, dziabnięty. Śmiało się meldować na dole. Her leży. Następny, tam więcej was było. To ja mam war robić? Chcecie tego? No, proszę tu, proszę podejść.
Egzekucja.
Dziękuję, Sparrow. Nie trzeba było. Jeszcze!
Kto tam?
Jeszcze, kto tam był jeszcze? Mam robić war? Z 6 osób było, a z 4 trupy na razie są. Dwie osoby jeszcze.
Długi też tam byłeś?
No chyba był.
Tak, byłem.
To on jest...
No, jestem jak coś.
Idź na dół.
To idź na B. Tu jest miejsce egzekucji.
Zapraszam na dół. Dolny bombsite poproszę. Dobra, długi is dead. Został Nexersus, Diabeł i Hefalump. Czy to byli wszyscy? Pixel 5 osób? Trochę mało mi się wydaje. No.
Wszyscy, wszyscy Pawko.
Wszyscy? Jest git? Dobra. Czyli zostało... No ale czułem, że jakąś grupą są pochowani. Zostały 3 osoby. Szukam teraz takiego miejsca, które wiesz, gdzieś tam da się wejść, może coś przeoczyłem właśnie. Wydaje mi się, że to mogło być tu. A nie wiem, jak tu wejść. A, farta masz, kolego.
Cześć, Paweł.
Cześć.
Pomóż ci?
No nie, no to za chłop.
Co?
Pomóż ci?
Nie, no jest git.
Już go nie ma.
<clears throat> No chciał pomóc. Dobra, został Diabeł, Nexersus i Hefalump. Dobra, szukam.
O kurde, ale poleciał.
Dobra, najpierw sprawdzimy tą miejscówę. Tutaj ktoś się schował wcześniej. Ale nie wiedziałem, jak tu wejść.
Dokładnie tutaj był ten gość, ale już zmienił.
Aha, w tym miejscu, tak?
Tak.
No to super, że teraz to znalazłem.
Wcześniej mu chodziłeś po głowie, także wiesz, dlatego.
No, elegancko, myślę.
Lepiej jakbyś podpowiadał fleszami, bo ja mam nieskończoność, nie? Chociaż
A, no to dawać flesze, no, co wy. Dawać jeszcze raz. Poproszę, jeszcze jednego flesza, poproszę. No coś mi tu nie gra. Dobra, poproszę flesza z prawego, wrzućcie, z prawego.
wahał się.
<laughs> No witam! Ale pechowo, że akurat byłem w pobliżu, co? Co? Pechowo, nie?
Pechowo, pechowo.
No niestety. Ach, jednak. Dobrze. No i ku uciesze wszystkich w grze pozostaje jeszcze Nexersus, ulubieniec publiczności, faworyt i diabeł, czarny kuń tego wyścigu. Poproszę jeszcze raz fleszyk z prawego, śmiało. Lewo czy prawo? Lewo czy prawo? Jeszcze jeden mały fleszyk z prawego tylko, malutki. Dobra, moi drodzy, obiecuję, że już ostatni. Mały fleszyk z prawego poproszę. Nie no, chłop jest tutaj gdzieś.
Jak polityk.
Dobra, jak tu wejść, nie? Wiem, że tu jesteś. Mały fleszyk z prawego ostatni? Nie no, chłop tu rzuca ewidentnie, no co jest? Nie wiem, w ziemi jakaś skrytka w krzaku siedzi, no nie wiem, no to, może tego drugiego będzie mi łatwiej znaleźć. Poproszę z prawego maluszka dać. Gdzie ty możesz być? <laughs> No i co?
Masz, masz.
Jednak! Faworyt zawiódł! Nexersus nie wygrywa. Wygrywa diabeł, moje gratulacje.
Diabeł ci cały czas od dołu flesze na rej rzuca.
A gdzie był diabeł?
Brawo, diabeł.
Dziękuję, dziękuję.
Podleć na SV Cheatsach nawet do niego.
A gdzie on był?
Czekaj.
Zapraszam.
Czekaj, czekaj, dam ci wallhacka.
No, ja mam. A, znaczy nie, mam latanie.
Masz wallhacka? <laughs> No to jak sobie masz własnego wallhacka?
<gasps> Ty...
Czekaj, czekaj, a wejdź tam, gdzie byłeś.
A, zobacz. No właśnie.
Witam pana Pawła.
O, dobra, dobra, dobra skrytka. Myślę, że wygrałeś zasłużenie. Fajne tutaj pod ziemią.
Dziękuję.
Oczywiście nóż z hakiem, wiedza, myślę, że elegancki, przyda się. Nie wiem, czy tutaj często grasz w CS-a, czy nie, ale nie, to sobie możesz go opchnąć, czy coś. A grasz coś?
Zachowam, no, pamiątka będzie.
Zachowasz. No to fajnie, no to się cieszę. Zasłużenie, bardzo fajna skrytka, cieszę się, że tutaj diabeł wygrał. No a wam oczywiście dziękuję za oglądanie i do następnego. Dziękuję za oglądanie filmu. Dziękuję za oglądanie filmu.
映画を見てくれてありがとう。
Ega o mite kurete arigato.